Witajcie w kolejnym Truck Story o teledyskach z udziałem pojazdów. Jak zwykle naszemu jury rzucimy na pożarcie wideoklip. Dzisiaj w menu pierwszym daniem będzie samochód pocztowy, na drugie podamy grillowanego Peterbilta, a na deser prawdziwego spedytora. Zaczynamy od piosenki dla dzieci.
The carrier drives on the right side you see to deliver the mail without leaving their seat. They won't stop. No.
No i jak? Podobał się ten synth-pop rodem z lat 80.? Ene due like fake rozpoczyna Andrzej.
No i to jest kino dla dzieci. Tak wygląda prawdziwa poczta, a nie tak jak u nas listonosz na starym rowerze. A w Stanach mają specjalne samochody pocztowe, które tu widać.
Widać też logistykę pocztową oraz typowo amerykańską standaryzację. Skrzynki pocztowe są takie same i umieszczone w określonym miejscu.
Jak każdy amerykański wynalazek, samochód pocztowy nie powala urodą, ale jest aż do bólu praktyczny.
Zwłaszcza zimą, gdy cały czas ma otwarte okno, cwaniaczku. Ale zobaczmy, co tam jeszcze pokazano.
Truck, then a mail truck. Go on and ship.
Co jeszcze dostrzegły czujne, ale nierzadko złośliwe oczy naszych jurorów? Już widzę, że Grzesiek zaraz z czymś wypali.
Ja bym poprawił tą logistykę, o tą operację otwierania i zamykania skrzynki na listy. Może lepiej gdzieś tą przesyłkę wrzucać, bo pomnożona taka operacja przez tysiące przypadków dziennie, no na pewno zaowocuje jakąś kontuzją ręki.
Chyba wygodniej by było wrzucać przez jakąś szczelinę. A co wtedy z małą paczuszką? Nie wiem. Chyba Amerykanie wybrali mniejsze zło.
A jednak to nie przypadek, że amerykańskie skrzynki na listy są jakie są. Zostańmy jeszcze nad Mississippi i zastanówmy się, dlaczego tamtejsze ciężarówki wyglądają tak jak 40 lat temu. Mocne granie, prawda? Ola, co ty na to? Klip z kolejną starą ciężarówką.
Amerykanie to tradycjonaliści, a może po prostu są bardziej praktyczni, no bo jeżeli coś działa i jest wciąż dobre, to po co to wymieniać? A poza tym, po co utrudniać sobie życie, skoro i tak za jakiś czas wrócimy do podstaw?
Stabilne prawo, konserwatywne społeczeństwo i głęboko posunięta standaryzacja powodują, że żyje się trochę łatwiej. To samo jest z ciężarówką. Po co ją wymieniać na nową, skoro ta jest sprawna, a części będą do niej produkowane jeszcze oho, ho, jak długo.
Ciągnik z teledysku jest nowoczesny, ma tylko jedną wajchę zmiany biegów. Ale kiedyś jakby te starsze ciągniki miały zawsze dwie.
Kierowca musiał machać dwoma. Całe biegi, pół biegi, całe biegi, pół biegi itd., itp. A nawet były takie, że miały trzy.
Większe prędkości i mniej ograniczeń powodują, że Amerykanie chętnie rekrutują kierowców z całego świata. Dla wielu Europa byłaby jednak zbyt ciasna.
Dlatego na rozluźnienie zobaczmy jeszcze trochę teledysku. I jak? Coś jeszcze chcecie powiedzieć? Byle do rzeczy.
W teledysku widzimy Dave'a, który wypełnia książkę kierowcy. To też jeden z amerykańskich reliktów, jednak całkiem doskonale sobie radzący do tej pory.
Deska rozdzielcza wygląda jak kokpit w samolocie. Aczkolwiek podejrzewam, że jest dużo mniej awaryjna niż wyświetlacze w europejskich ciężarówkach.
No i samochód ma lusterka, a nie kamery. Zresztą głupio by wyglądały w takim fajnym klasyku jak ten samochód.
Tak jak ty w Tesli. Na koniec zobaczmy, o czym śpiewa spedytor. O czym może śpiewać spedytor? To ciekawe, bo jeszcze nie mieliśmy takiego tematu w Truck Story. Roman, dawaj pierwszy.
Nie o CMR-kach, o braku awizacji, o opóźnieniach rozładunku, bo to bywa w życiu, tylko o tęsknocie kierowcy za domem i rodziną.
Kierowcy mają różne zdania o spedytorach, często bardzo złe. Możemy usłyszeć, że a to pogania, a to zamiast do domu, to kazał dalej jechać. Ale z drugiej strony, gdyby nie ta upierdliwość spedytorów, to trudno byłoby zarobić na życie.
Ale nieraz tak bywało, że spedytor wyciągał kierowcę z kłopotów. Był tłumaczem na drodze, prawnikiem, tłumaczył, gdzie jechać, jak trafić, bo jak spedytor znał dobrze geografię, no to kierowcę poprowadził jak po sznurku. Nieraz się tłumaczył między załadowcą a transportowcem czy logistyką, także zawsze cięgi padały na niego.
Ale nasz śpiewający spedytor jest chyba niespełnionym kierowcą albo byłym kierowcą. W każdym razie kimś, kto doskonale rozumie ich troski codziennej pracy o dom, o rodzinę, o bezpieczny powrót.
I za to mu chwała. Posłuchajmy go jeszcze. Fajny kawałek, prawda? Co jeszcze można powiedzieć o tej miłej piosence? Roman, teraz ty.
W Stanach już od pewnego czasu kierowców rekrutuje się przy pomocy teledysków. Za produkcją tego teledysku także stoi przewoźnik, I jego firma.
Za to odmienna od naszych jest tutaj forma reklamy. Amerykanie w teledysku chcą nam powiedzieć, tutaj się fajnie pracuje, tutaj spedytorzy ciebie rozumieją, tutaj możesz się rozwijać. U nas ten teledysk to pewnie by wyglądał w taki sposób. Podstawy 6000, praca w systemie 3 na 1, bez znajomości języka i praca bez agencji.
Ty jak coś walniesz, ale ja bym do tego tekstu dodał jeszcze: nie potrzeba doświadczenia, praca na przerzutach, premie za oszczędności. Ale tak po prawdzie, lepsza jest amerykańska wersja. Cześć!
For my family and for my kids, for this life I wanna live.